Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
O ostatnim występie Śląsk chciałby zapomnieć jak najszybciej. Ciężko jednak o nim zapomnieć, bo wrocławianie ulegli wysoko Kotwicy. Kołobrzeżanie natomiast dzień później przegrali różnicą ponad 50 punktów z Rosą Radom.
Popełniliśmy bodajże 19 strat w meczu z Kotwicą, jeżeli ograniczymy to, plus dodamy trochę punktów z kontrataku. Ten element też szwankował w ostatnim spotkaniu. No i oczywiście obrona, bo 94 punkty stracone z zespołem z Kołobrzegu to trochę za dużo, no jakby nie patrzeć, trochę za dużo. Więc jeżeli ograniczymy te elementy, to powinniśmy powalczyć z zespołem Czarnych Słupsk.
Mecz z Czarnymi będzie istotny w szczególny sposób dla Pawła Kikowskiego, który do wrocławskiego klubu trafił właśnie ze Słupska. To będzie także bardzo ważny pojedynek dla Andreja Urlepa. Słoweński szkoleniowiec największe swoje trenerskie sukcesy odnosił przecież we Wrocławiu.
Będziemy chcieli, żeby powrót Andrzeja był trochę smutny dla niego. Będziemy starali się wygrać. Na pewno będzie królowała walka na parkiecie i mam nadzieję, że wyjdziemy z tej walki zwycięsko.
Czarni są obecnie najlepszą drużyną ligi, wygrywają z każdym kolejnym przeciwnikiem.
Jak nie teraz, to kiedy? No, musimy w końcu przerwać ich pasę. Jakiś zespół musi w końcu przerwać ich pasy. Mam nadzieję, że to będziemy my.
Menadżer Śląska liczy na wsparcie fanów. Zdaje sobie sprawę, że doping w tym meczu będzie istotny. Kibice powinni wybrać się do Orbity z wielu względów.
Oprócz tego, że gramy z zespołem trenowanym przez Andrzeja Urlepa we Wrocławiu, wielbionego i wszyscy kibice we Wrocławiu zdają sobie sprawę, ile on dla Wrocławia i dla Śląska koszykarskiego zrobił, to gramy też z liderem rozgrywek, który z 4 zwycięstwami bez porażki jest na czele tabeli. Gramy z zespołem, który właśnie pokonał Stelmet Zielona Góra, czyli mistrza Polski występującego w Eurolidze. Gramy z zespołem, który gra prawdopodobnie najlepszą obronę w całej lidze. My jesteśmy zespołem ataku, jak na razie tak wychodzi, także wydaje się, że to będzie rewelacyjny mecz, skrzyżowanie takich dwóch stylów koszykarskich, zobaczymy, który okaże się lepszy. No my jesteśmy przekonani, że w Orbicie Orbita będzie wypełniona po brzegi, tak jak podczas inauguracyjnego meczu z Anwilem Włocławek, czyli 3000 kibiców przyjdzie do hali, tym bardziej, że jest to piątek wieczór, także nikomu planów weekendowych nie zepsujemy. Bilety są dostępne oczywiście, tak jak zwykle, na stronie kupbilet.pl przez całą dobę, aż do chwili rozpoczęcia meczu. We wszystkich punktach Empik we Wrocławiu, we wszystkich punktach STS, a także w godzinach od 10 do 17 w siedzibie klubu przy ulicy Mieszczańskiej.
Początek spotkania Śląska z Czarnymi w piątek o 19:30 w hali Orbita.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.